Proszę Państwa, co to się wyprawia w naszym nieszczęśliwym kraju? No, zamęt się nasila z dnia na dzień. Doszło do tego, że nawet pani Cimanowska, ta sportsmenka białoruska, która schroniła się w polskiej ambasadzie w Tokio, sama nie wie, czy ma jechać do Polski, korzystając z azylu, czy też od razu jechać do Wiednia i nie zawracać sobie głowy naszym nieszczęśliwym krajem, który pogrąża się w otchłani zamętu. Doszło do tego, że myśmy z jednej strony tutaj panią Cimanowską uratowali przed łagrem białoruskim, ale za to złowrogi Łukaszenka rozwiązał taką polską organizację kulturalną Poloneczka, także już coraz mniejszy stan posiadania na Białorusi, jeszcze trochę takich mocarstwowych gestów i do gołej ziemi tam, no ale mniejsza z tym, proszę Państwa, bo tu jest z Białorusią, no to my tu wojujemy, bo to wrog, ten Łukaszenka straszliwy. Natomiast do tego dochodzą serdeczne nieporozumienia właściwie ze wszystkimi naszymi sojusznikami, poczynając od naszej złotej pani. Nasza złota pani bombarduje nas przy pomocy instytucji Unii Europejskiej, szantaże finansowe, tam wyrok za wyrokiem, piękne wyroki się sypią. Już pod tymi ciosami ugina się premier Mateusz Morawiecki, już się skłania do rozwiązania Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, bo jego zdaniem nie spełniła naszych oczekiwań, no naszych to nie wiadomo czyich, no ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, tylko Zbigniew Ziobro tutaj nieugięcie stoi na nieubłaganym gruncie praworządności. Nawet taki zaskarżył, do Trybunału Konstytucyjnego się odwołał, no to bardzo ładnie, ale najwyraźniej Unia Europejska nic sobie z naszego Trybunału Konstytucyjnego nie robi, do czego niestety ma pewne podstawy. No, ale to jeszcze nic, bo widzimy, proszę Państwa, po tym, co się tu wyprawia, że Józio Biden chyba przyznał naszej złotej pani szersze wpływy niż 50%. Ja zresztą zwracałem uwagę, że takim dobrym barometrem wskazującym na to, jaki zakres wpływów przydzielił Józio Biden naszej złotej pani, to będzie sytuacja pana Hołowni. Jeżeli pan Hołownia będzie słabł, no to znaczy, że więcej niż 50% nasza złota pani dostała, no i Szymon Hołownia właśnie słabnie, aż o 10% mu spadło, ledwo tylko Donald Tusk wrócił na ojczyzny łono, a tu już pan Hołownia najwyraźniej jest marginalizowany. Widać wyraźnie, że to jest więcej niż 50%, może 70%, kto wie, może nawet 80% nasza złota pani dostała. No to teraz Donald Tusk będzie musiał te wpływy zagospodarować. No i tam już się szarogęsi z panem Trzaskowskim, tam go temperuje jak może, wyrzuca mu jego tam z pretorianów, czystkę robi etniczną. No i proszę Państwa, to jest tylko jeden odcinek frontu, bo znacznie poważniejszy odcinek frontu, to znaczy serdecznego nieporozumienia, bo teraz żadnych wojen oczywiście nie ma, otworzył się z naszym najważniejszym sojusznikiem. Jak zwykle, jak już wiadomo, poszło TVN, w którego obronie, w obronie tej telewizji sam Departament Stanu się odezwał, natychmiast nożyce się odezwały, a w dodatku pobożny wicepremier Gowin od razu powiedział, że on nie poprze tej nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, na podstawie której Krajowa Rada mogłaby nie przedłużyć koncesji telewizji, której właściciel ma siedzibę poza Europejskim Obszarem Gospodarczym. Pobożny wicepremier Gowin by chciał, żeby nie Europejski Obszar Gospodarczy, ale kraje OECD. Ponieważ Stany Zjednoczone należą do OECD, to nie byłoby już właściwie sensu tej nowelizacji robić. No ale pan poseł Suski tam uwija się jak może, zresztą podobno nawet naczelnik państwa się zawziął. Jaki rezultat? Ano taki rezultat, że Amerykanie rozmawiają już tylko z pobożnym wicepremierem Gowinem, który tam się z nimi namawia, ale naczelnik państwa za pośrednictwem premiera Morawieckiego już tam robi kurację przeczyszczającą w rządzie. Przed chwilą pokazała się wiadomość, że pani wiceminister z ministerstwa jednego została wywalona. Być może, że to ta sama, która tam się sprzeciwiała podwyżce podatków w Polskim Ładzie. No jeżeli już Polski Ład został skrytykowany przez pobożnego wicepremiera Gowina i jego pretorianów, no to widać, że tu topór wojenny został odkopany.
Podobnie jak z panem Banasiem, tylko że tutaj wymierzane są potężne ciosy, proszę Państwa, potężne ciosy, ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze chciałbym się zatrzymać chwilę na naszym najważniejszym sojuszniku, no bo naszym strategicznym partnerze to wiadomo, wyzywa nas ten Jair Lapid tam od kolaborantów hitlerowskich i tak dalej. No ciekaw jestem, do czego dojdziemy w tej przyjaźni, w tym strategicznym partnerstwie z Izraelem. No na pewno nic dobrego z tego nie wyniknie, ale proszę Państwa, mniejsza z tym, bo znaczy tym bardziej nic dobrego z tego nie wyniknie, że 30 lipca prezydent Joe Biden na stanowisko takiego coś w rodzaju pełnomocnika do walki z antysemityzmem w Europie powołał taką panią Deborę. Pani Debora jest wykładowczynią na jakimś zakazanym uniwersytecie w Atlancie. No i z tego, co tam dotychczas opublikowała, to wynika, że zapatrzona jest w doktora Jana Tomasza Grossa, tego, co to został awansowany na historyka i to od razu światowej sławy. No i pani Debora, jak tylko została mianowana, to powiedziała, że jeżeli ktoś teraz będzie mówił, że Polacy byli gorsi od Niemców, no to ona już będzie oponowała, ale bardzo słabo, a być może w ogóle będzie milczała. Także widzimy, że niczego dobrego z jej strony spodziewać się nie możemy. Cóż, skoro mamy takie serdeczne nieporozumienia z naszym najważniejszym sojusznikiem, widać, że zakup czołgów Abrams nic nie pomógł, no to <laughs> wygląda na to, że złowrogi Łukaszenka nic gorszego by zrobić nam nie mógł. No ale to takie są koszty tej przyjaźni. Jak się przyjaźnić, to przyjaźnić. Miłość jest ślepa, jak to mówi przysłowie. Proszę Państwa, a tu wracając na podwórko krajowe, pan prezes Banaś zaczyna wymierzać coraz to potężniejsze ciosy. Właśnie doniesienie do prokuratury złożył w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, a nawet złożył wniosek o odwołanie wiceprezesa Najwyższej Izby Kontroli, takiego nominata Prawa i Sprawiedliwości. No, zobaczymy, co to się będzie działo. Widać, że potężni szermierze ciosy wymieniają. No bo ten Fundusz Sprawiedliwości, tam podobno jakieś podejrzenia były, że Na wybory w Rzeszowie, <laughs> te prezydenckie w Rzeszowie, tam część tych pieniędzy została wydana i no, jakby się to potwierdziło, no to rzeczywiście, że byłby problem. Ale Zbigniew Ziobro twardo stoi na nieprzejednanym gruncie praworządności i powiada, że w ten sposób prezes Banaś ratuje siebie i swojego syna. No widzimy, że potężne ciosy wymierzają sobie nawzajem potężni szermierze. Już samego tego by wystarczyło, a to przecież jeszcze nic w porównaniu z tym, że w naszym nieszczęśliwym kraju pojawił się i nasila się terroryzm. Otóż jak tutaj pojawiają się na mieście takie zapowiedzi, że czwarta fala epidemii już jest zaprojektowana i ma się pojawić, to nie wiem, czy to prawda, ale takie krążą, takie fałszywe pogłoski, że ma się pojawić 16 sierpnia o godzinie 17:45 w Gliwicach. No to jak już takie szczegółowe planowanie, to na pewno czwarta fala się pojawi zgodnie z planem. No ale to naprzeciwko czwartej fali rząd dobrej zmiany wystawia szczepionki. Wszyscy się mają zaszczepić, a kto się nie zaszczepi, no to to jest wrogiem publicznym numer jeden. Proszę Państwa, pojawiły się akty terroru, to znaczy antyszczepionkowcy zaczęli podpalać, tam atakować te punkty szprycowania. No i tu zagadkowe, zagadkowe wydarzenia. Otóż w Zamościu jakiś antyszczepionkowiec podpalił nie tylko punkt, ale i sanepid. Pan minister Niedzielski wyznaczył za jego schwytanie albo nawet doniesienie dla delatora nagrodę 10 tysięcy złotych, a w policji powstał specjalny zespół. No ciekawe, czy go złapią. Ja jako człowiek podejrzliwy podejrzewam, że to nie będzie taka prosta sprawa, może nawet zakończyć się wesołym oberkiem. A dlaczego? Ano jak czegoś nie wiemy, to czy nie jesteśmy pewni, to dobrze jest się odwołać do starożytnych sentencji. Otóż Rzymianie na taką okoliczność mieli taką sentencję: is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. Proszę Państwa, ten facet, który podpalił ten punkt szprycowania i ten sanepid w Zamościu, no nic na tym chyba nie skorzystał. A kto skorzystał? Proszę Państwa, w kołach rządowych trwają dyskusje, czy wprowadzić obowiązek, powszechny obowiązek szprycowania, czy też takie przywileje dać tym wyszczepionym, że ci niewyszczepieni to w ogóle nie będą <laughs> mogli wyjść z domu, bo nawet się okazało, że wpuszczenie do sklepu to jest przywilej, to nie jest żadne tam prawo, ale przywilej. No to jak tak, to oczywiście. No ale rząd musi mieć pretekst, żeby przykręcić antyszczepionkowcom śrubę. Dlatego nie wykluczam, że tu Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zaczęła organizować te napaści na szprycowanie i tam konfidenci dostali rozkaz, wiecie, rozumiecie, konfidencie, podpalcie no tutaj ten punkt szprycowania, podpalcie sanepid, a my tu zaraz podniesiemy klangor, żeby tych antyszczepionkowców wziąć za mordę. No więc to widać, każdy ma, proszę Państwa, swoje pożary. Jeszcze żyją ludzie, którzy pamiętają, jak to minister spraw wewnętrznych w rządzie Donalda Tuska, pan Bartłomiej Sienkiewicz, zlecił podpalenie budki strażniczej przy ambasadzie rosyjskiej w Warszawie, żeby mieć pretekst do zakazania Marszu Niepodległości. No to tutaj tych pretekstów się pojawi trochę więcej. Inna rzecz, że to widzimy, że jeśli to ABW robi, no to robi schematycznie dosyć, podpala to budki, a to szprycenpunkty. No i rząd niewątpliwie coś tu w związku z tym jakąś ripostę ciętą musi dać do tych antyszczepionkowców, żeby ich tu spacyfikować, żeby nie ośmielili się już więcej podnieść głosu nawet, a już nie mówiąc o tym, żeby nosa wystawić. Proszę Państwa, zwłaszcza, że to całkiem sporo tych antyszczepionkowców jest. No i dzieci, rodzice dzieci nie chcą szczepić, no to już jest karygodne, bo to dzieci, to już <laughs> jak dzieci wchodzą w grę, to już żarty się kończą. Proszę Państwa, nie wiadomo, co to będzie z tego wszystkiego. Bardzo możliwe, że jesteśmy w przededniu rozpadu rządowej koalicji. No a wtedy czy Donald Tusk wzrośnie w siłę, czy wchłonie Szymona Hołownię? No tu musimy obserwować. Szymon Hołownia jest dobrym barometrem i myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia, jeszcze przed pojawieniem się czwartej fali, wszystko może się rozstrzygnąć.